O, akurat zaczęło świecić słońce. To może będzie dobry znak, żeby rozpocząć karierę na YouTubie. Cześć wszystkim, jestem Folkowa Baba. Możecie mnie znać z Instagrama, ale nazywam się Monika. Moje drugie imię jest Sławomira, które przyjęłam je podczas swoich kosoplecin w 2024 roku. I chciałabym tutaj opowiadać Wam szerzej o szeroko pojętym folklorze słowiańskim i o Podlasiu i o kulturze Słowian. Nagrywam ten film trochę jako zapowiedź, ponieważ mam arcyciekawe plany na swoją tutaj twórczość. Niestety potrzebuję troszkę czasu, ale chcę, żebyście wiedzieli, że będzie fajnie, że warto dać mi szansę i mnie tutaj zaobserwować. Będę Wam na pewno opowiadała o kuchni regionalnej Podlasia. Opowiem Wam o swoich wycieczkach w las i z chęcią Was tam zabiorę. Będę chciała Wam opowiadać właśnie o jakichś niuansach folkloru. Chciałabym też Wam opowiedzieć troszeczkę o jakichś rytuałach, obrzędach, które są teraz z nami obecne, a w ogóle nie zdajemy sobie sprawy, jak one stare są. I tak naprawdę, mimo że teraz są takie towarzyszące różnym właśnie świętom chrześcijańskim, to tak naprawdę mają one korzenie pogańskie. W ogóle to bardzo fascynuje i niesamowicie zadziwia, jak takie stare obrzędy, zwyczaje, rytuały, które nic nie miały wspólnego z Kościołem, z Jezusem, przenikły tak naprawdę przez te ramy chrześcijaństwa i się to wplotło. Dla mnie to jest niesamowite. Rozumiem mechanizmy tego wydarzenia, które bardzo, bardzo powoli się przeplatało. I myślę, że warto o tym opowiadać, żeby być świadomym i w jakiś sposób być bliżej prawdy. Zazwyczaj o prawdę nam chodzi, prawda? Chciałabym Wam też opowiadać o książkach, które bardzo bym Wam polecała, o książkach właśnie takich bardziej naukowych, nie tylko popularnych i tych właśnie fabularnych.
Myślę, że bardzo się Wam spodoba, tak jak mi tworzenie tych treści. Dlatego zachęcam Was ponownie do obserwacji. A nadaję dla Was z Podlasia, z małej miejscowości Gajowniki, gdzie znajduje się święty Gaj rodzimowierców z Podlasia. Tutaj jak widzicie. Za mną znajduje się ołtarz i krąg. Ja jestem w tej sferze pozasakralnej. No i cóż, dzięki, że obejrzeliście mój pierwszy filmik i do zobaczenia <laughs> niebawem.